Witam wszystkich, oczywiście bałagan na podłodze, czy tam na stole, jak wolicie. No to jest sygnał, że dzisiaj sobie powiemy troszkę o parakordzie. Jako że nasza po prostu seria o airsoftie troszkę szybko się rozwija, postanowiłem zrobić małą przerwę i po prostu na życzenie jednego z subskrybentów pokazać Wam, w jaki sposób zrobić taką oto bransoletę typu Snake. Jest to węzeł typu Snake. Jest to dosyć prosta, fajna bransoleta, bardzo fajny węzeł prosty. Jest cała masa tutoriali na necie, jak to zrobić. I na przykład to jest taki rodzaj węzła, który dosyć fajnie pasuje nam tutaj właśnie do noży, słuchajcie. Dosyć prosty, dosyć fajny, ładnie wyglądający węzeł, więc zaczynamy. Słuchajcie, żeby zabrać się do tego, do takiej bransolety, no musimy mieć troszkę narzędzi, tak? Czyli musimy mieć miarkę do odmierzenia długości sznurka, no bo tutaj też zależnie od tego, jaki mamy nadgarstek, jakiej grubości, będziemy zużywać odpowiednią ilość sznurka. Oczywiście jakieś tam zapalniczka, tak? Czyli jak przetniemy sobie czymś ostrym, czy to będą nożyczki, czy to będzie nóż, ten sznurek trzeba go od razu tutaj taką zapalniczką, ja tutaj mam taką żarową od Chińczyka, świetna zapalniczka, przypalić sobie możemy po prostu ten paracord, przytopić, żeby on nam się po prostu nie rozczapieżał. Oczywiście tutaj jeszcze będziemy potrzebować albo pensetę, albo takie szydło, słuchajcie, do paracordu, dosyć fajna sprawa. Tutaj wewnątrz znajduje się gwint po prostu. O, tutaj widzicie, i po prostu rozgrzany paracord wkręcamy po prostu w to szydło i wtedy on tutaj jest utrzymywany i wtedy możemy gdzieś tam ten paracord przeplatać. Kiedy to się nam przydaje? Właśnie przy wszelkiego rodzaju właśnie przewlekaniu jakichś sznurków przez jakąś pętelkę, czy tam robieniu jakichś tam bardziej z takich cięższych do zrobienia, skomplikowanych bardziej węzłów, bransolet, więc właśnie takie coś nam się przyda. Jeżeli tego nie mamy, oczywiście możemy sobie zastosować taką pensetę dosyć długą z jakimiś takimi na końcu mocnymi chwytakami, żeby ten sznurek po prostu złapać i go gdzieś tam przeciągnąć, tak? Więc to także nam się przyda. Jedno z dwóch po prostu narzędzi będzie pomocne. Oczywiście jakieś mniejsze szczypce, ewentualnie jakiś multitool ze szczypcami typu needle nose, czyli takimi właśnie cienkimi, długimi, także może nam się przydać. Gdzieś tam trzeba będzie coś mocniej złapać, zaciągnąć, coś, co nie da rady po prostu tutaj nam ten temat z pensetami. Wtedy właśnie takie kombinereczki spokojnie nam pomogą, chociaż rzadko, rzadko z tego korzystam, ale się to też przydaje.
I słuchajcie, na końcu oczywiście mamy coś do impregnacji tej naszej bransolety. Chodzi o to, żeby te włókna zamknąć, tak, żeby to ona nam się szybciej, żeby ona nam się tutaj nie mechaciła, żeby po prostu ten brud się, że tak powiem, nie przyczepiał za szybko do tego naszego sznurka, bo wtedy on przestaje wyglądać ładnie i robi się po prostu obleśny. Więc tutaj właśnie takie coś nam się przyda. Oczywiście, jeżeli tego nie mamy, to jest, słuchajcie, impregnat z Action, tak samo jak tutaj te sznurki, które tutaj widzicie, one też są z Action, te motki. To w Action chyba 6 zł kosztuje i to się Wam praktycznie przyda do wszystkiego, od kurtki poprzez jakieś tam sztuczne tkaniny, plecaki i tak dalej, więc polecam. Oczywiście, jeżeli tego nie mamy, możemy na przykład użyć sobie jakiegoś tam spraya do układania włosów od naszej mamy, czy tam siostry, czy tam naszej dziewczyny, kobiety, żony. Na pewno coś takiego się znajdzie w ich tam repertuarze kosmetyków, że tak powiem. Dobra. No to już narzędzia mamy za sobą. Ja je tutaj pousuwam, tak żeby one nam tutaj nie robiły bałaganu w oczach. I teraz słuchajcie, nożyk sobie zostawimy. Teraz słuchajcie, sznurki. Sznurki, tak jak już wcześniej wspomniałem, są różnej jakości, zwłaszcza w Polsce. W Polsce najczęściej możemy kupić taki sznurek pochodzący tak naprawdę z AliExpress od Chińczyka, które kosztują grosze. W Polsce są sprzedawane drożej. Wiadomo, każdy chce zarobić. Natomiast no ja nie polecam tych sznurków. Dlaczego? A no dlatego. Zobaczcie, jak to wygląda. Z prawej strony ten w kolorze tan, czy tam piaskowy, to jest właśnie chiński sznurek, który jest o wiele cieńszy, biedniejszy, natomiast tutaj ten jest właśnie z Actiona. I zobaczcie, jaka tutaj jest różnica objętości tego sznurka. Także widzicie, że tak 1/3, można śmiało powiedzieć, no 1/4, trochę mniej. 1/4 objętości tego sznurka, po prostu ten Chińczyk jest cieńszy. Czy to jest źle, czy to jest dobrze? No wszystko zależy od tego, co potrzebujecie, tak? Jeżeli chcecie po prostu mieć bransoletę gdzieś tam w survivalu, gdzieś tam w lesie z tego korzystać na jakimś spacerze ewentualnie gdziekolwiek, chociaż no to w Polsce raczej nie ma takich sytuacji, gdzie by to się mogło przydać, no chyba że gdzieś, nie wiem, w górach czy coś w tym stylu, no to wtedy wiadomo, że nikt nie będzie zwracał uwagi na to, na wasz wygląd, więc tutaj nie będzie problemu z tym, tak? Natomiast jeżeli gdzieś tam będziecie szwendać się po mieście i będziecie używać właśnie takiego czegoś jako elementu waszej garderoby i tego waszego jakiegoś tam wyglądu, no to wtedy taki duży sznurek na wąskiej, czy tam gruba bransoleta na wąskim nadgarstku może wyglądać śmiesznie, więc tu też należy dostosować. To jest tak samo jak z zegarkiem, tak? Jeżeli mój zegarek na nadgarstku będzie za mały albo będzie za wielki, no to to nie będzie wyglądać dobrze, będzie się to rzucać w oczy, będzie to wyglądać groteskowo, tak? Natomiast jeżeli ja z tym zegarkiem tym samym za dużym czy za małym pójdę do lasu, to nikt na to się nie będzie po prostu patrzył, a ten zegarek gdzieś tam mi się do czegoś przyda. Więc tutaj też musicie sobie rozgraniczyć, do czego to będzie używane, więc tak to wygląda, tak? Chińskie sznurki wyglądają biednie przeważnie, natomiast te z Actiona są naprawdę niezłe i te będę polecał. I to samo jest przy wykonywaniu tutaj tych bransolet, one się troszkę inaczej zachowują, nie są takie sztywne, twarde jak te, te są o wiele lepsze, więc to jest ta różnica. Oczywiście tutaj mam już przygotowany sznurek, ale to o tym sobie za chwilkę powiem. I słuchajcie, ostatnia, najważniejsza i najtrudniejsza tak naprawdę rzecz w robieniu takiej bransolety to jest to, w jaki sposób ją będziemy zakańczać, tak? Czy to będzie robiony jakiś węzeł, czy on będzie taki bardziej skomplikowany, bo troszkę Wam więcej sznurka zostało, czy chcecie po prostu, żeby to tak wyglądało. Więc to tutaj już będzie zależeć od Was i Waszych możliwości po prostu tego, jakie tam węzły potraficie po prostu skopiować z tego YouTube'a, tak? I się ich po prostu nauczyć. Ale jeżeli byście się na przykład nie chcieli bawić w takie węzły, to wtedy możecie zastosować sobie takie oto klamerki. I takie klamerki są całkiem niezłe, bo to jest po prostu ekspres, tak? Wpinacie, zakładacie bransoletę, robicie klik i po temacie, tak? I ona się Wam trzyma na ręce, ta bransoleta. Są jeszcze inne takie z gwizdkami, z jakimiś nożykami czy coś, ale ja tam tych nie macałem, nie wiem, jakie one są wielkości, z jakiego są tworzywa sztucznego wykonane, a to też jest bardzo ważne. I teraz tak, tutaj mamy taką zwykłą, standardową, najmniejszą, można powiedzieć, i całkiem niezłą klamerkę o szerokości 2 cm i ona jest dosyć duża, zobaczcie, ona tu nie będzie pasować nam do tej naszej bransolety, widzicie? Chyba żebyśmy, nie wiem, dwie zrobili koło siebie czy coś takiego i wtedy może by to jakoś wyglądało. Natomiast w tym przypadku trochę będzie słaby temat, natomiast już do takiej szerokiej bransolety już ona by wtedy pasowała. Tylko właśnie teraz pytanie, jak z wytrzymałością tego tworzywa sztucznego. Czy on będzie tak samo wytrzymały w niskich temperaturach jak w wysokich i czy na przykład nosząc tą bransoletę na ręce nie uderzymy gdzieś o jakąś futrynę i to tworzywo sztuczne nam się po prostu złamie. No bo sznurkowi się raczej nic nie stanie, ale tutaj już to tworzywo sztuczne może pęknąć. I co wtedy? Będziemy odplątywać tak misternie zaplecioną po prostu bransoletę tylko po to, żeby wymienić jeden z tych połamanych elementów, no bez sensu trochę, więc to nie jest taki dobry pomysł, tak? Idąc dalej, słuchajcie, można kupić mniejszą klamerkę, no ona tu już nam będzie pasować, no ale tak jak wcześniej wspomniałem, no nie wiemy jaką ona będzie miała wytrzymałość, a tutaj tego plastiku jest naprawdę niewiele, tego tworzywa sztucznego, więc to jest słaby temat. Chyba że coś dla dzieci robicie i wtedy jest ok, tak? Taka malutka klamerka, troszkę niedużo sznurka, po prostu na ręce i już tam jakaś dziewczynka czy tam chłopczyk gdzieś tam sobie popyla z czymś takim na ręce, jest git, tak? No ale dla faceta, czy tam dla kogoś po prostu młodszego w sumie, no to już nie jest za dobry pomysł. Dobrym pomysłem natomiast jest coś takiego. Słuchajcie, taki zwykły ściągacz, tutaj na dwa otwory, na dwa sznurki, tak? I wtedy jesteśmy sobie w stanie tutaj po prostu dociągać ten zaczask po prostu tak, żeby tutaj nam się ten sznurek nie przesuwał, bo tak jak widzicie, tutaj jest taki temat, no troszkę słaby, tak? Zakładacie na rękę, po jakimś czasie ona się Wam luzuje, ta bransoleta Wam schodzi coraz niżej na ręce, musicie to poprawiać. Natomiast tutaj w tym przypadku już by nie było takiego problemu, więc to jest dosyć fajne. To można kupić, słuchajcie, w każdej pasmanterii, są w różnych kolorach, oczywiście w każdej oprócz w Oławie, bo w Oławie czegoś takiego nie ma, więc nie wiem w ogóle, z czego się ta kobieta utrzymuje, ale nieważne. W każdym bądź razie coś takiego jest dostępne, to jest fajne i to jest w różnych kolorach i to polecam, to jest fajne. I na koniec jeszcze mamy taką oczywiście metalową, gdzieś tam po czymś innym, to też można wykorzystać. Tutaj już mamy 2,5 cm i tutaj już możemy zaplatać po prostu coś szerszego, tak? Ja mam na czymś takim zrobione do mojej SR-ki w repliki ASG, mam zrobione tutaj za pomocą takiego specjalnego tworzywa. To jest coś takiego jak sznurek do bielizny, można powiedzieć. Mam po prostu kobrę zaplecioną na czymś takim i to jest jako element pas, to jest pas nośny po prostu. Więc coś takiego też można wykorzystać. Dobra, nagadałem się. I zaczynamy po prostu od węzła, tak? Czyli często przeglądając jakieś tam strony internetowe na YouTubie możemy sobie wychwycić informację, jaka długość tego sznurka jest potrzebna do naszej bransolety, do naszej szerokości naszego nadgarstka, tak? Ale pamiętajcie, że to są takie przybliżone dane i często jest tak, że po zapleceniu tych 8 inczów, tak, czyli tych 243 cm sznurka, okaże się, że ta bransoleta będzie za duża do waszego nadgarstka. Skąd się bierze ta różnica? Ano właśnie stąd. Ano właśnie stąd, z tego, że te sznurki są troszkę inne, różnej grubości i tutaj poszło mniej sznurka niż tutaj. Zobaczcie, te węzły tutaj są bardziej płaskie i tutaj poszło mniej sznurka, a tutaj te węzły są bardziej okrągłe, tego materiału jest jakby troszkę więcej na tych węzłach, jest bardziej to wszystko obłe i tutaj poszło troszkę więcej na takiej samej długości po prostu bransoletę, tutaj poszło troszkę więcej, więc nie sugerujcie się tak na sztywno tymi danymi po prostu z internetu. Dobra, ten temat mamy już za sobą, więc jeżeli będziemy mieli uciąć tego sznurka, przypuśćmy 2,5 metra, to ja przycinam tego sznurka 2,70. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli po zapleceniu bransolety zostanie mi tych 10 czy tam 15 cm, przepraszam, 15 czy 20 cm sznurka, tak, to ja z takiego kawałka jestem w stanie jeszcze sobie coś zrobić. Czyli sobie po prostu z takiego kawałka zapletę sobie taki tutaj sznureczek na nóż. I jest gitara. Czy tam nawet krótszy z trzech węzłów na przykład na zamek. Czy to będzie zamek od kurtki, czy to będzie zamek od saszetki, czy od plecaka. Jestem w stanie po prostu taką długość wykorzystać. Jeżeli mi tego sznurka zostanie te 5 cm, tak to wycyrkluję, że zostaną mi takie dwa kawałki 5 cm osobne, to już z tym nic nie zrobię. To jest za krótkie, żeby cokolwiek z tego zrobić. Tu już żadnego węzła nie zrobimy, no chyba że po prostu założymy i go gdzieś tu przypalimy, czy tutaj po prostu go zszyjemy igłą, nitką, bo też się takie rzeczy robi i wtedy będziemy mieć taki po prostu kawałek. Ale wiadomo, że lepiej po prostu mieć już troszkę dłuższy ten kawałek i ewentualnie go w czymś takim właśnie wykorzystać, bo wtedy będziemy mogli coś zrobić. Dobra, więc po prostu bierzemy zawsze troszkę więcej, tak? Bierzemy te 20-30 cm więcej niż tam jest podane w tym przepisie na tą bransoletę i po prostu sobie będziemy wiązać. I teraz tak, słuchajcie, bierzemy sobie taki sznurek, składamy go w pół, tak? Czyli mamy te 2,5 metra, składamy go w pół i otrzymujemy po prostu, tutaj mamy z jednej strony mamy oczywiście końcówki, one są przycięte, zarobione palnikiem. Jak je oczywiście zarabiać? Czyli po przycięciu po prostu nadtapiamy sobie tutaj tą końcówkę. Jeżeli to jest plastyczne, wtedy sobie ślinimy palce. Ślinimy sobie palce i tymi mokrymi palcami tutaj robimy taki ostry dosyć dzióbek. Po co? Po to, żeby właśnie później przy ewentualnym jakimś przeplataniu gdzieś, żeby ten ostry dzióbek nam tutaj mógł dobrze wejść, a jeżeli będzie zbyt małe oczko, wtedy go jeszcze raz przypalamy i tutaj używamy sobie właśnie tego szydła do paracordu, taki po prostu przypalony element, taką przypaloną końcówkę po prostu wkręcamy, słuchajcie, bo tu w środku jest gwint, wkręcamy sobie w to, to tworzywo sztuczne po prostu się nam tutaj wklei w ten gwint i wtedy będziemy mogli sobie fajnie przeplatać ten sznurek, bądź ewentualnie wykorzystać po prostu takie jakieś szczypce dłuższe, czy taką pensetę. To jest to, o czym Wam wcześniej mówiłem. Dobra, lecimy z kurzem. Jak wygląda ten węzeł? Jeżeli będziemy robić taką bransoletę, to będziemy musieli ten pierwszy węzeł tutaj dosyć wysoko zawiązać, tak żeby tutaj była niewielka, że tak powiem, pętelka, na to, żeby później po prostu tymi dwoma sznurkami tutaj wrócić. I o tym należy pamiętać. Oczywiście można też wziąć jakiś tam kawałek sznurka, po prostu jeden przełożyć tutaj i po prostu zastopować. I teraz tak, mamy zawsze dwa ramiona tutaj akurat w tym przypadku. Pierwsze ramię idzie tutaj w ten sposób dookoła.
Dookoła tego jednego i robimy taką pętelkę, tak? W ten sposób. Tak to wygląda. Ona idzie dookoła i idzie tutaj w ten sposób. Teraz drugie ramię idzie teraz od tyłu dookoła tego i tą końcówkę tutaj tego sznurka przekładamy przez tą pętlę. I to jest nasz, słuchajcie, pierwszy węzeł. I teraz ten węzeł możemy sobie go tutaj przesuwać, zanim go jeszcze zaciśniemy. I teraz tutaj właśnie robimy tą pętelkę. Ja dosyć dużą tą pętelkę zrobiłem. W każdej chwili można to przesunąć do góry, albo ewentualnie, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, wsadzić jakiś kawałek sznurka, czy czegośkolwiek innego i po prostu tutaj to zastopować, żeby ten węzeł nam nie spadł, tak? I lecimy dalej, tak? Czyli mamy już pierwszy węzeł, on jest tutaj zaciśnięty, staramy się go dosyć mocno zaciskać. I teraz tak, im mocniej zaciśniemy ten węzeł, tym ta bransoleta będzie bardziej sztywna. Czyli możemy go naprawdę mocno zacisnąć, ona będzie wtedy naprawdę sztywna. Jeżeli chcemy, żeby ten węzeł, żeby ta bransoleta była miękka w miarę, żeby ona tutaj, wiadomo, że ten sznurek i tak nam się rozejdzie, ale jeżeli chcemy, żeby on się dosyć fajnie nam układał, był taki naturalny w miarę, no to już wtedy nie zaciskamy mocno. I teraz, no, jak mocno zaciskać? No to już musicie sami się po prostu tutaj tego nauczyć, tak? Czyli robimy kolejny węzeł. Czyli znowu bierzemy tutaj to pierwsze ramię od waszej strony, przekładamy od tyłu, teraz bierzemy ten drugi sznurek, przekładamy wokół tego ramienia, które wcześniej żeśmy przekładali i przez tą pętelkę. Ciach. I tak to wygląda. I to jest nasz drugi węzeł, tak? I teraz jak najbliżej tego pierwszego zaciągamy, tak? O, i już powoli nam się robi po prostu ta bransoleta. I znowu to samo pierwsze ramię, czyli to pierwsze od Was górą przekładamy, ciach od dołu, robimy pętelkę, tak? Czyli teraz ta noga znalazła się w tej pętelce. I teraz tą nogę przekładamy od tyłu przez tą pętelkę. I tak wygląda po prostu ta kobra. I tak lecimy do końca, słuchajcie. Jeżeli jeszcze raz powoli to przełożę, tak żebyście wiedzieli. Jeżeli macie problemy tutaj z tym, to po prostu dajcie sobie prędkość odtwarzania, po prostu zmniejszcie tego filmu, czyli bierzemy pierwsze ramię, przekładamy od tyłu, teraz bierzemy drugie ramię, przekładamy przez tą pętelkę. I teraz obie nogi zaciągamy. Dobra, ja muszę kończyć materiał, bo 20 minut to już jest za długo i tak dużo przerobiliśmy. I teraz tak, w ten sposób do samego końca, potem ten koniec przekładamy tutaj przez tą Przez tutaj te dwa oczka, te dwie końcówki przekładamy przez to oczko. I teraz tak, jak mocno to oczko będzie ściągnięte, tak mocno będzie Wam to trzymało. Jeżeli nie mamy tutaj zbyt dużej, że tak powiem, ilości, jeżeli to nam zbyt dobrze nie trzyma, wtedy możemy użyć tutaj po przełożeniu tego tutaj na dociągnięcie tego elementu z tworzywa sztucznego. Ewentualnie, jeżeli po zapleceniu tutaj tej bransolety jest tutaj zbyt duże oczko, możecie zrobić coś takiego, jak ja tutaj zrobiłem. Ja tą bransoletę też tutaj skiepściłem. Ten sznurek mi się troszkę mocniej wyciągnął i tutaj widzicie jest czerwony sznurek taki z takimi odblaskowymi elementami. I ja tym sznurkiem po prostu związałem jeszcze bardziej tutaj to oczko, dzięki czemu tutaj jest dosyć ciasno i dosyć to ciężko chodzi i dosyć fajnie jest, tak? Czyli zmniejszyłem po prostu bardzo podobny kolorystycznie sznurkiem, tylko troszkę mniejszym, tak żeby to tutaj dobrze było zaciśnięte. No i to tyle, słuchajcie, to tyle na ten temat. Wydaje mi się, że temat dosyć fajny. Taki krótki sznureczek możecie sobie zawiązać, tak jak wcześniej wspomniałem, na nożu. I jeżeli byście mieli jakieś informacje inne <laughs> niż te moje, jakieś swoje patenty, ewentualnie jakieś pytania, oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Ja tymczasem pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.